Cześć, z tej strony Karolina. Witam Cię na moim kanale i przejdźmy do rzeczy. Ostatnio przeprowadziłam parę bardzo ciekawych rozmów z moimi koleżankami na temat tego, jak w ogóle zacząć oszczędzanie. To były koleżanki trochę bardziej zamożne i trochę mniej zamożne. Pierwsza rzecz, którą musicie zrozumieć, to jest to, że nie jesteś tym, co posiadasz. Nie musisz mieć drogich sneakersów albo drogich kurtek, żeby być szczęśliwym. Jeżeli potrzebne ci są rzeczy, żeby odnaleźć szczęście, to musisz troszeczkę popracować nad sobą i nad pewnością siebie. Ty jesteś osobą, na którą składają się cechy charakteru głównie. Twoje ciuchy i ubrania to jest tylko zewnętrzne pokrycie, które nie jest w ogóle ważne. Jeżeli ktoś z twoich znajomych ocenia cię po tym, jak wyglądasz, albo gdzie kupujesz ciuchy, albo jak często to robisz, albo czy twoja bluzka jest wyprasowana, czy nie, to znaczy, że niestety ta osoba się na twojego przyjaciela nie nadaje. Przykra prawda. Ludzie powinni cię oceniać za to, kim jesteś z charakteru. Czy jesteś dobrym człowiekiem, czy pomagasz chętnie, czy jesteś w stanie uchylić nieba tym, którzy dla ciebie też dobrze czynią. To jest najważniejsze. A czy ty masz jedną bluzkę od 10 lat, czy od 15 i powiedzmy sobie szczerze, ona ma być w dobrej kondycji, tak? Ty nie masz chodzić w łachmanach dlatego, że oszczędzasz, tylko jeżeli człowiek cię ocenia po tym, kiedy ostatni raz byłaś w sklepie i coś kupiłaś sobie, to nie jest dobrym materiałem na przyjaciela po prostu. Powiedzmy sobie jasno, to co masz nie wyznacza twojej wartości. Nie jesteś swoimi rzeczami, jesteś sobą. I to musisz sobie w głowie gdzieś tam zapisać. Trochę takich wyższych psychologicznych spraw, a teraz bardzo ciekawą rzeczą, którą odkryłam po rozmowach z moimi koleżankami, było to, że jeżeli ktoś się nie chce nawet zabrać do oszczędzania, ma takie zdanie na temat osób oszczędzających, że mają dużo pieniędzy, dużo zarabiają, mają wspólne gospodarstwo domowe z kimś, kto im te pieniądze daje, na niskich dochodach się nie da oszczędzać po prostu. A to nieprawda. Od razu tutaj wspomnę, że niskie dochody to jest pojęcie względne. Jeżeli nie umiesz oszczędzać i nie umiesz podzielić sobie swojej wypłaty na części, to nieważne jaką będziesz miała wysoką wypłatę, ona zawsze będzie za niska, po prostu. Jeszcze jedną bardzo ciekawą rzeczą, którą odkryłam po rozmowie z moją znajomą, jest to, że kredyt jest formą samozadowolenia i samorealizacji. Gratyfikacja z tego, że dostajesz dużą kwotę pieniędzy z kredytu, pozwala ci na przepłynięcie dalej trudności finansowych. Nie zastanawiasz się nad tym, jakie będą długotrwałe konsekwencje tego kredytu, tylko myślisz o tym, co on ci da w tej chwili. Bardzo zastanawiające dla mnie było coś, czego ja nie potrafiłam zrozumieć i ja nie potrafię do dzisiaj tego zrozumieć, że wolisz wziąć 1500 zł kredytu i nie zastanawiać się nad tym, skąd weźmiesz te małe kwoty później na spłacenie go, niż oszczędzanie tych małych kwot, uzbieranie tego 1500 i wtedy spełnienie swojej tam zachcianki czy potrzeby, kiedy te pieniądze masz. Wychodzi na to, że biorąc kredyt, nie zastanawiasz się nad tym, skąd weźmiesz 100 czy 150 czy 200 zł na spłatę go co miesiąc, ale zastanawiasz się, o Boże, skąd ja wezmę 1500 na spłatę tego, na co ten kredyt potrzebuję. Rzecz jest taka sama, czy ty będziesz spłacać co miesiąc i prawdopodobnie tej kwoty kasy nie będziesz miała, skoro nie potrafisz jej uzbierać, tak? To jest logiczne. Jeżeli nie masz w miesiącu tej kwoty, którą później będziesz spłacać przez miesiąc, to skąd weźmiesz na spłatę tego kredytu? Zastanów się, zanim weźmiesz kredyt, czy ja będę miała te 150 czy 200 zł na to, żeby ten kredyt później sobie spłacić. Bo mi to by przepłynęło przez myśl pierwsze, jak kredyt chcę wziąć, czy też jak brałam kredyt teraz. I druga sprawa, o której się musisz zastanowić, biorąc kredyt, to jest, co byś zrobiła, gdyby ci tego kredytu nie udzielili. Bo jest taka sytuacja, ja miałam taką sytuację, że zastanawiałam się poważnie, czy ja w ogóle ten kredyt dostanę, który potrzebowałam. W moim przypadku, gdybym tego kredytu nie dostała, to po prostu pewne rzeczy by były przesunięte w czasie. Zrobiłabym je, ale troszeczkę później, wtedy, kiedy bym pieniądze uzbierała, dlatego że no, my potrafimy dosyć dobrze oszczędzać. Natomiast nie było takiej sytuacji, że ja umrę, jeżeli kredytu nie wezmę. <laughs> Ten kredyt pomógł mi przyspieszyć pewne rzeczy. Mam kwotę pieniędzy, którą potrzebuję na spłatę raty, ale nie ma czegoś takiego, że gdybym go nie dostała, to byłby koniec świata. Natomiast bardzo często wy, które macie problem z tym, żeby oszczędzić cokolwiek i bierzecie kredyty zamiast oszczędzać, macie niestety problem z przemyśleniem tego, co będzie, jeżeli tego kredytu nie dostaniesz. Więc każdy dzień następny żyj tak, jakbyś następnego kredytu miała nie dostać. Po prostu kredytowa karta by była zlikwidowana, nie udzieliliby ci debetu. Musisz żyć tak, żeby mieć na końcu miesiąca pieniądze już na następny miesiąc na opłaty. Ja wiem, że to brzmi tragicznie i w ogóle niemożliwie, ale postaram się w następnym wideo Wam pokazać, jak to zrobić, żeby po troszeczku, miesiąc po miesiącu, niezależnie od tego, ile zarabiasz tak naprawdę, ile masz kasy dla siebie, znaleźć pieniądze na to, żeby siebie utrzymać, żeby utrzymać tego kogoś, kogo masz na utrzymaniu i żeby dać sobie radę w życiu codziennym. Na dzisiaj wskazówka jedna jest taka, nie żyj ponad stan, bo jak dojdziesz do momentu, gdzie będziesz miała mniej pieniędzy niż normalnie, to życie ponad stan wciągnie cię w długi.